Cześć, z tej strony TruGeek. Chciałem uzupełnić moją ostatnią recenzję, ponieważ niestety pominąłem parę rzeczy, o których powinienem powiedzieć. Dzisiaj na szybko powiem, tak więc pominąłem o tym, o spasowaniu obudowy. Pominąłem spasowanie obudowy, tak więc mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że obudowa jest bardzo dobrze spasowana. Jakość tylnej klapki i ogólne wrażenia z trzymania telefonu, wszystko jest ok. Plastik, z którego wykonana jest tak, klapka, plastik, z którego wykonana jest klapka, tak, dobrze mówię, jest bardzo dobrej jakości. Nic tutaj nie skrzypi, nic tutaj, prawda, nie ma luzów, wszystko jest dobrze dopasowane. Zapomniałem także powiedzieć co nieco o Lumii Black, także Lumia Black wnosi takie usprawnienia, znaczy usprawnienia. Pierwszym takim bajerem jest odczytywanie wiadomości SMS przez panią lub pana. Ja na razie sprawdzałem tylko panią, bardziej mnie jakoś interesował ten głos. I powiem tak, nie brzmi on tak jak syntezator mowy, brzmi on naturalnie, dźwięk jest, znaczy głos jest taki naturalny i przyjemny, można sobie czasami odsłuchać, czasami sobie coś właśnie tutaj odsłuchać, powtórkę, przepraszam. Co ja tutaj? Lumia Black także dodaje nam powiadomienia tutaj na dole, lecz ja teraz tutaj nic nie mam za bardzo, mam tylko Skype'a i baterię. I tak to już nic na tutaj na wykaszaczu. Chyba coś tutaj w opcjach można jeszcze było zmienić. Wejdźmy sobie w ekran blokady. A właśnie, tutaj mamy te opcje, które możemy sobie krótki stan wyświetlać. I tu mamy powiadomienia na ekranie blokady, czego niestety nie było. Też dodajmy, że telefon ma tryb oszczędzania energii, który działa i tutaj nam pokazuje, ile jeszcze bateria nam wytrzyma. Z czego też nie powiedziałem, telefon można obsługiwać w rękawiczkach. Teraz niestety takiej nie mam, więc Wam nie pokażę. Ale tutaj na przykład zwiększony dotyk możemy sobie na przykład zobaczyć tym mikrofonem, o dziwo. I możemy nim swobodnie obsługiwać telefon. Wiadomo, co do jeszcze tafli szkła Gorilla Glass, jest ona wykorzystywana w wyższych modelach za nawet podwójną cenę tego telefonu, więc także ekran, znaczy sama tafla szkła, która jest na tym ekranie, też na bardzo duży plus zasługuje. Ponieważ nic się tu nie zarysuje, wszystko chodzi gładko, mamy ogólnie wrażenie używania czegoś znacznie droższego. Kolejną rzeczą, o której nie powiedziałem, a powinienem wspomnieć, a właśnie, jeszcze co do Lumii Black, to tutaj jak sobie powłączamy kilka aplikacji na raz, albo kilka okienek, aplikacji okienek. To nie było kiedyś czegoś takiego, żeby sobie móc swobodnie je wyłączyć. Także mamy teraz opcję wyłączania, mamy taki ksik, możemy sobie tutaj wszystko wyłączyć. Oczywiście poza ekranem głównym, na który z ekranem głównym się go nie wyłącza. Nie pokazałem też działania, na przykład Assaulta. To szybko tutaj przedstawię, trochę przyciszę. Na szybko tutaj pokażę, jak gierka działa i zaraz już kończę filmik. Tutaj oczywiście żadnej gry nie będzie, po prostu chodzi o płynność animacji, jaką wyświetla ten telefon w tej grze. Właśnie, też nie powiedziałem, że telefon ogólnie jest bardzo wydajny, a procesor jest zbudowany na rdzeniach Krait, czyli tych bardzo wydajnych, wiadomo. Są to najwydajniejsze rdzenie i sam telefon sprawdza się jako maszynka do gier, jednak mówiłem, że nie wszystkie gry w tym pójdą, ponieważ brakuje trochę tego RAMu. I nie widać, że tutaj wszystko płynnie chodzi, nie ma żadnych problemów. Ja się tutaj będę rozbijał, nic jeszcze nie porobię, bo muszę grać jedną ręką. Ale ogółem nic się nie tnie, widać, że wszystko płynnie chodzi. Nie widzę żadnych przycięć. Ja grałem już w tą grę sporo, bo do jakieś 2-3 godzinki, to jak na taką gierkę na telefon to jest sporo i nie uraczyłem żadnego przycięcia, tak więc gra chodzi płynnie, więc tu nie mam do zarzucenia. Także myślę, że chyba to wszystko. To wszystko, o czym powinienem jeszcze dodatkowo wspomnieć i to była taka recenzja uzupełniająca. Także cześć, trzymajcie się.